Najlepszy gracz T F T na świecie to często zmieniający się tytuł, ale Milk i Setsuko dominowali rankingi. Napisz w komentarzu, kto twoim zdaniem jest GOATem T F T, sprawdzimy, kto wygrywa głosowanie. Najlepsi gracze mają średnio sześć plus tysięcy godzin rozegranki. Wielu z nich zaczynało od League of Legends. Najlepsi gracze T F T śledzą aktualizacje P B E dzień po dniu. Ich A P M w lobby draftowym sięga poziomu graczy StarCrafta. Grają po od dziesięciu do dwunastu godzin dziennie w okresie przed turniejami. Rzadko korzystają z jednej kompozycji, improwizują w oparciu o itemy. W ich codziennej rutynie są analizy meczów z V O D. Używają autorskich arkuszy Google Docs do oceny kompozycji i ekonomii.